Panie generale, nawet nie trzeba chyba znać adresu, żeby do pana trafić. Flaga pana zdradza.
Żona nawet żartowała, że zrobiłem z naszej posesji plac apelowy i to prawda. Od rozpoczęcia służby zawsze mi towarzyszyła flaga, codzienny apel, flaga na mundurze. Tak powinno być. Stąd ta flaga. Mój mundur galowy, generalski.
Generalski.
Żołnierze żartobliwie nazywali ten znak Teraz Polska. Kontur Polski z czterema kolorami. Kolor błękitny to siły powietrzne, kolor czarny to wojska specjalne, kolor zielony to wojska lądowe i granatowy marynarka wojenna, czyli dowództwo, które odpowiadało za wszystkie cztery rodzaje sił zbrojnych.
Sił zbrojnych. Jak to jest zdjąć ten mundur i włożyć pierwszy raz ten garnitur jako cywil?
Jedna ze znajomych osób powiedziała mi, całkiem przyzwoicie też wygląda w garniturze.
Był jakby liderem wśród swoich żołnierzy, gdzie przykładem osobistym pokazywał, jak należy postępować. Kiedy po raz pierwszy rosomaki przepływały szeroką przeszkodę wodną na 300 metrów, żołnierze nie mieli odwagi wejść do przedziału bojowego Rosomaka. Różański wsiadł pierwszy do tego Rosomaka, na przykład żołnierzom, że on się nie boi, i po zamknięciu włazów w drzwi wszystkich z tą załogą przepłynął na drugą stronę tej przeszkody wodnej.
Jak się zdobywa zaufanie żołnierzy, szacunek?
Znaczy, po pierwsze to się dokonuje latami. To nie można zrobić jakimś jednym gestem. Ja może to już jest slogan, ale ja używam takiego określenia, że ten dowódca, który będzie mówił za mną, a nie naprzód, ma szansę zdobyć uznanie żołnierzy. Nie jestem żołnierzem żadnej partii, tylko jestem żołnierzem Rzeczpospolitej. A ta ściana przypomina mi to. Pierwsza gwiazdka, generał brygady, prezydent Kwaśniewski. Drugą gwiazdkę otrzymałem od świętej pamięci prezydenta Kaczyńskiego. I trzecia gwiazdka, generał broni, tą nominację otrzymałem od prezydenta Komorowskiego. Żołnierze rokrocznie zdają egzamin z wychowania fizycznego. Jako dowódca jeden z pierwszych zawsze przystępowałem do tego egzaminu. Dzisiaj z armii odszedłem, ale ja chcę pozostawić sygnał, że facet, który kończy służbę, dalej jest sprawny, dalej jest aktywny fizycznie.
Czyli, że nie zakłada pan kapci, nie siada pan na kanapie i koniec, bo już nie ma mnie w armii.
Absolutnie nie.
Czym jest dla pana, panie generale, patriotyzm?
To jest sens życia. My powinniśmy stać na straży naszego kraju. My powinniśmy strzec honoru żołnierza polskiego.
My powinniśmy bronić naszej konstytucji. Patriotą trzeba być 24 godziny na dobę.